Trenerze, co w naszej drużynie po tym środowym pojedynku? Dużo analizy, dużo gdzieś tam yy, przemyśleń?
Tak, na pewno. Prze-, przeanalizowaliśmy dokładnie ten mecz, wiemy, co się stało. Trema w tym meczu jednak trochę nas zjadła, ale to już jest za nami, tak? Mamy wyczyszczone głowy, wszyscy wiedzą, co się stało. Teraz jest to jest otwarcie sezonu. Wszystkie mecze są bardzo ważne, wszystkie mecze trzeba kolekcjonować zwycięstwa, żeby się zbliżać do fazy play-off, także tamten mecz już za nami, nowe otwarcie w niedzielę.
No właśnie, bo ten początek jest taki intensywny. osiem dni, trzy ligowe mecze, Anwil za nami, przed nami Astoria, potem Stelmet, także dużo jest na tym początku.
Na pewno no tak, tak jest, mamy przekładane, ponieważ poszliśmy na rękę zespołowi Zielonej Góry, który gra w, w V T B. Yy, ale to nie jest aż, aż takie obciążenie, to nie jest, to nie jest trzy mecze w sześć dni na przykład, to jest osiem dni, to jest trzy cztery dni przerwy pomiędzy meczami, także wydaje mi się, że wszystko powinno być ok.
Przemek, wracasz jeszcze myślami do tego środowego wieczoru, do tego, co się działo tam w Kaliszu w tym pojedynku o Superpuchar, czy to gdzieś to już taki zamknięty rozdział?
Na pewno gdzieś to jest w głowie, ale myślę, że już coraz dalej zrobiliśmy naprawdę długą, długą, dogłębną analizę tego meczu. Wyjaśniliśmy sobie wiele kwestii i myślę, że ta nasza gra będzie wyglądała inaczej.
Środa odchodzi w niepamięć, teraz liczy się tylko niedziela, przyjeżdża Enea Astoria z dobrymi znajomymi, z Chylem i z Miśkiem.
Dokładnie, na pewno Chylu, jak i Misiek będą chcieli, będą przyjadą z mocnym nastawieniem na ten mecz, zawodnicy naszego, naszego zespołu z poprzedniego sezonu i no, będzie fajnie widzieć te znajome twarze na boisku.
No właśnie, ale przed takim meczem, nie wiem, wysłałeś już es em es a do, do Chyla, miło cię będzie spotkać, albo szykuj się na to i na to. Teraz będziemy po przeciwnych stronach, bo w, w zeszłym sezonie, jak rywalizowaliście na, na treningach, to gdzieś tam pamiętam się nawet krew polała niekiedy.
A, bo to Chylu jest trochę delikatny, to tak trochę narzekał, nie wiem czemu. No ale nie, na pewno z Chylem, jak i z Miśką mam dobry kontakt. Na pewno jak przyjadą jutro, to się odezwę do nich i, i, i gdzieś tam spotkam, porozmawiamy, jak, jak to jest u nich w zespole. Ale no, oczywiście na boisku nie będzie odpuszczania. Będzie na pewno z jednej strony, jednej i drugiej strony twardo i, i nie będzie odpuszczania.